Hejka kochani.
Tu Mum Cafe.
Dzisiaj witam się z Wami z kawiarni M S Cookie w Gdańsku.
Na pierwsze wrażenie nam po prostu bardzo się spodobały siedzonka na tej kanapie, na tym,
O, jest mega przytulnie.
tym. Zobaczcie, jakie fajne, przytulne siedzonka.
Bardzo fajnie, no też się podoba. A podejdź pokaż tą poduszkę, zobacz jaka fajna.
Fajne, takie. Zobaczcie, jaką mam ładną poduszeczkę.
Normalnie w kształcie ciastka. A dlaczego w kształcie ciastka? Ponieważ w tej kawiarni nie ma ciast, tylko ciastka. Tradycyjne crumble cookie. Także będziemy sobie testowały. Zamówiłyśmy po dwa, do tego cappuccino. Czekamy, pani nam podgrzewa te ciastka. Także będziemy zaraz testować.
Ja zamówiłam sobie ciasteczko z maliną i ciastko, już zapomniałam, Snickersa, no.
Wzięłaś Snickers, a ja wzięłam z maliną i lotus.
A ja malinkę i Snickers.
No jest trochę tych smaków. Także my czekamy. No.
Bardzo łatwo tu jest trafić do góry po schodkach i już jesteście. Bardzo miły, przytulny lokal, puściutko, trafiłyśmy.
Tak, jest parking w okolicy.
Tak, tutaj za oknem widzimy parking, nasz samochód akurat i bardzo przytulne takie miejsce, gdzie można spokojnie usiąść i napić się w ciszy kawy.
Mhm, bardzo fajnie.
Są kontakty? Nie ma.
Nie ma. A i kawiarnia jest, słuchajcie, nowa, bo otworzyła się w październiku ubiegłego roku. Także my się bierzemy za testowanko i wracamy do Was za chwilę.
To jest ciastko, ciastko Snickers.
I to jest malina.
Jakie to jest?
Malina.
Malina.
Mm, pycha.
A jak ci Snickers smakuje?
To jest dobre.
Możesz spróbować?
Mm-mm.
Mm. Słodkie Snickers.
Ale malina też jest słodka.
Też słodka.
Mhm.
A to?
Jeszcze nie wiem.
Zobaczcie, jaki ładny kubeczek.
No, też mi się podoba.
Ciastkowy.
Słodkie, ale dobre.
Słodkie. Po takim kawalątku jem, bo jest bardzo słodkie. My zamówiłyśmy sobie po dwa ciastka. Dobrze, że nie więcej, bo są słodkie.
Jesteśmy!
Po ciasteczkach.
Po ciasteczkach, no.
Ale muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz byłam w takiej kawiarni, gdzie tylko same ciasteczka były.
Mhm.
Nigdy jeszcze nie byłam w takiej, gdzie ciastka i kawa, bo zawsze były ciastka, kawa i jeszcze ciasto, jeszcze jakieś lody, jeszcze jakieś desery.
No, a tutaj jesteśmy właściwie nawet nie w kawiarni, tylko w ciastkarni.
No a tu ciastkarnia, że naprawdę muszę powiedzieć, że pierwszy raz się spotkałam, bardzo smaczne te ciastka i w dodatku jeszcze o różnych smakach, bo malinowe, ale słodkie.
Mhm. No, było kilka różnych smaków.
Słod-, słodkie.
Wszystkie słodkie, chociaż ta malina z czekoladą, no to była chyba biała czekolada w ogóle tam w środku, tak się rozpływała. Mi się to ciastko całkiem połamało, jak ja je tylko ruszyłam z opakowania, bo ty też miałaś malinowe.
Mhm.
I ta malina dawała takiej trochę kwasowości, ale później jak wzięłam po tej malinie lotus, to już mi było tak słodko, jak to zjadłam, że zdecydowanie jedno ciastko by wystarczyło, jakbyśmy przyszły następnym razem.
Ja myślę, że też, że jedno ciastko. No i ten wystrój taki, te ciasteczka, te kanapy takie, widać, że to wszystko takie nowo otwarte i w takim naprawdę ciastkowym.
Tak, tak. W takim ciasteczkowym, fajnym klimacie, bo nawet właśnie i te stoliczki, i te kanapy w takim klimacie ciasteczek, poduszki i nawet na stoliczkach miałyśmy takie, nie wiem, co to były podkładki pod kubek, że, te, że wyglądały jak takie płatki czekolady w ciastku.
No. Tak, tak, tak. Mhm.
Mega efekt, fajnie i widać, że to jest wszystko bardzo dobrze przemyślane.
Tak, że po prostu potencjał może i jest na te ciast-, ciasteczka, że jednak teraz takie ciasteczka modne. Mm.
Podoba mi się też, że miejscówka jest tak właśnie na górze, schodkami się wchodzi, więc macie taki widoczek z góry. Wszędzie też w tej ciastkarni są okna. Zauważyłaś, że tam w ogóle nie ma ściany praktycznie?
Mhm, mhm.
Tam są z każdej strony, jak siedzicie, okna.
Duże okna, tak. Że fajnie, bo można jeszcze od razu widok za oknem podziwiać.
Mhm. Fajnie.
Yy, wiesz, no, to się odbija, to się odbija po prostu człowiek w szybie.
Gorzej jak się robi ciemno, tak jak nam się robiło, tak, i się wszystko odbijało.
Mhm. Yy, yy, te kawa, yy, naprawdę, no, smaczne cappuccino, takie yy, duże, tylko nie podobało mi się, że te ciastka są pakowane w torebki.
No, mi też się to nie spodobało.
Mogłyby być właśnie, bo rozumiem, jakbyśmy brały na wynos i chcemy wyjść z tymi ciastkami, tak? No fakt, że super, że pani podgrzewa te ciasteczka, że jecie je cieplutkie.
Tak, nie wiem, czy o tym wspomniałyśmy, ale dostałyśmy podgrzane ciastka. Fajnie.
Cieplutkie.
Zanim my je zaczęłyśmy jeść, to już nie były tak <laughs> cieplutkie.
No to nie były tak cieplutkie, no wiadomo, że zanim nagrać ciebie, mnie i, i zrobić zdjęcia i wam jeszcze, no to nie będzie tak, ale nie podoba mi się właśnie, że ona pakuje w te torebki. I siadamy z tymi ciastkami w torebkach i mamy sobie z torebki wyciągać i jeść. Że powinny być po prostu na, chociaż na takich tacach jednorazowych podawane te ciasteczka.
Mhm. Tak. Albo no najlepiej na jakichś różowych talerzykach, nie? Ja sobie wyobrażam takie ciastko podane. W ogóle ten sposób podania, no, do dopracowania moim zdaniem, bo kawa fajnie, super, no, ale ciasteczko wolałabym dostać gdzieś na jakimś talerzu czy coś, jak biorę na miejscu, a dostaliśmy w papierowych w dodatku torbach, gdzie no raczej powinniśmy chyba dbać o środowisko i nie nadużywać tych papierowych toreb, nie?
Może tak, normalnie w, w kubkach, bardzo ładnych kubeczkach. Musiałyśmy wyjąć. Tak.
Więc lepiej byłoby podać w jaki, na jakimś talerzu albo no, nie wiem na czym.
No może nie chcą myć tych talerzyków, ale chociaż zamówić takie, no kubki tak.
Ale i tak muszą kubki umyć.
No nie wiem, ale jakoś nie.
Mhm.
Uważam, że po prostu jeżeli ktoś tam siada i je, to nie powinien mieć w takiej torebeczce.
Mhm.
Nie w papierowej, tylko jakoś to podane, żeby można było naprawdę zjeść. No i y, był, są też y, Kartoniki, że w kartonikach są takie boksy też y, porobione.
Tak, można kupić y, zestaw też y, takich ciasteczek, no.
Tak, takie, takich dziesięć ciasteczek, na przykład dwadzieścia ciasteczek, że takie y, boksy są fajnie porobione też y, na wynos, nie? Bo tam y, musimy Wam powiedzieć, że co rusz ludzie się kręcili, że co rusz ktoś przychodził, nie?
Mhm. No.
Że fakt, że my siedzieliśmy i tam jeszcze y, dziewczyna z chłopakiem, ale co rusz ktoś przychodził i wychodził, że tak brali ciasteczka i wychodzili z tymi ciasteczkami, no bo nie ukrywajmy, że ten na wynos, że ten lokal jest zrobiony między blokami, że tam bardzo dużo ludzi mieszka i może to są po prostu sąsiedzi, którzy przychodzą, <laughs> no, którzy przychodzą sobie kupić takie ciasteczka, nie?
Mhm. Na wynos. Mhm. Mhm. Mhm.
Sobie zjeść w domku do kawki, nie?
Mhm.
I w domu sami sobie w mikrofali zagrzeją.
To jest chyba jedyna taka ciastkarnia w Trójmieście, także jest potencjał na to miejsce. No i mi się bardzo podoba to, że ten wystrój właśnie tego lokalu, że jest taki przytulny, ciepły i właśnie w takim klimacie ciastkowym.
Takim fajnym i takim naprawdę przytulnym, nie?
Mhm. Takim fajnym, kawa była smaczna, a ciastka też były dobre.
Takim w jasnych kolorach. Mhm. Ładnie, mi się tam podobało akurat.
Mhm.
Bardzo miła taka dziewczyna i y, y, fajnie ciasteczka podgrzewają, kawka smaczna, nie, mi się podoba, nie?
Mhm.
Że z chęcią, jakbym była w Gdańsku, to może jeszcze byśmy odwiedzili raz to miejsce. Bo na...
No.
Aha, jeszcze musimy powiedzieć o pieczątkach.
Albo nawet w Sopocie.
Pokaż ludziom pieczątki.
Nawet nie tylko w Gdańsku, ale w Sopocie, bo kawiarnia mieści się blisko, niedaleko Sopotu. Także to jest ta część Gdańska, także jeśli macie okazję być, no to z różnych, z różnych miejscowości możecie podjechać.
Tak, z Sopotu, z Gdyni, z Gdańska.
Tak. No z Gdyni już dalej, nie?
No i teraz oczywiście jest tam jeszcze taka okazja, jak to w niektórych sieciówkach bywa, że zbiera się pieczątki.
Tak, można zbierać pieczątki. My też dostałyśmy taką kartę szczęśliwego klienta, bo tak się nazywa ta karta. I tutaj mamy do zbierania pieczątki. Piąta pieczątka to jest darmowa kawa, a dziesiąta to ciastko plus lody. Także no, my akurat z Gdańska nie jesteśmy.
Przy dziesiątej są jeszcze lody.
Tak, darmowe ciacho z lodami.
Aha, fajnie.
No my akurat z Gdańska nie jesteśmy, więc raczej będzie nam ciężko uzbierać aż dziesięć pieczątek, ale jeśli ktoś tutaj mieszka i ma blisko, żeby częściej bywać, no to można sobie skorzystać z karty szczęśliwego klienta.
Czyli po prostu przychodzicie, kupujecie już pierwszą kawę czy pierwsze ciacho i dostajecie taką kartę.
Tak.
Tak jak my dostałyśmy dzisiaj.
Tak, fajnie.
A tak jak wspomniałam, osiemnaście złotych kosztuje takie cappuccino, które my piłyśmy. No i było bardzo smaczne.
Było bardzo smaczne.
Tak.
Byłoby jeszcze smaczniejsze, gdybyście mieli je za darmo. Także piąte będzie dla Was darmowe.
Więc my to miejsce polecamy jak najbardziej i oczywiście jak będziecie tutaj w pobliżu, to do niego nie jest trudno trafić.
Mhm.
Jest pięknie oświetlone, z daleka zobaczycie.
Tak, no, widać z daleka, to prawda.
Mhm.
Też y, muszę przyznać, że o takie bardzo przytulne, różowe miejsce to jest raczej wbrew pozorom moim zdaniem ciężko.
Ciężko.
Nawet w Polsce. Ja znam tylko kilka takich przytulnych i różowych wnętrz, a mi się bardzo podobają, dlatego y, tą miejscówkę szczególnie mogę Wam polecić.
Jak chcecie o coś jeszcze zapytać, śmiało pytajcie.
Czekamy.
Czekamy. Dajemy Wam czas i my, i my oczywiście odpowiemy.
trzydzieści sekund.
Lokal polecamy. Możecie śmiało tutaj wpadać, jak będziecie w Gdańsku, czy tam w Sopocie, czy w Gdyni. To my z chęcią na pewno jeszcze kiedyś odwiedzimy, jak będziemy tutaj blisko w Sopocie albo w Gdyni. To na pewno te miejsce odwiedzimy, bo mi się tam kawa bardzo smakowała i takie ciasteczko z malinką bym jeszcze jedno zjadła. Chociażbym zjadła te twoje.
Ja bym... Z... Właśnie ja chciałam powiedzieć, że ja bym zjadła chyba ten lotus, słuchajcie. No, jak będziecie, to musicie spróbować tego ciastka lotus.
Pyszny był.
Mega.
Mhm.
No i jeszcze był, miałam połowę ciastka lotus dosłownie na nim jeszcze, na górze, dla dekoracji.
Bo
Bo te malinowe nie miało malinki.
mhm. Nie miało malinki i te malinowe było w środku z czekoladą.
I z takim musem malinowym bardziej.
Tak, tak. Takie rozpływające się te malinowe.
No, a te lotus miało faktycznie kawałek ciastka lotus na górze.
Pyszne było, przepyszne.
No.
A mój Snickers słodki.
Właśnie, bo ty jeszcze miałeś Snickers.
Tak, ja miałam Snickersa bardzo, bardzo słodki. Taki naprawdę, że szczerze mówiąc nie dawałam rady zjeść. Był bardzo słodki.
Hmm. Tak myślałam, że będzie ciężko.
Oddałam, no ciężko będzie, no ale nie chciałam brać tego lotosa, no bo żeby coś innego.
Że on słodki. Ale tam na dole jeszcze był taki jakiś czekoladowy. Tam miał kawałek czekolady. Myślałam, że jego weźmiesz.
Z czekoladą.
Mhm, z czekoladą.
Mhm. No i też musimy powiedzieć, że tam są wypiekane te ciasteczka.
Mhm, świeża.
Tak, świeże są, na bieżąco są po prostu robione te ciastka.
Mhm.
Więc yy, i to nie są takie malutkie, że jeżeli chcecie tylko spróbować, to tylko wystarczy jedno wziąć. Nie musicie tam akurat pod wanną. My chciałyśmy tak, yy, iść sobie, yy, par-, przyjechać tam samochodem, parking darmowy, sobie yy, wziąć ciasteczko i nawet wyjść z tym ciasteczkiem.
Nawet możecie na wynos po drodze.
Bo ja bym z chęcią tylko jakbym tam była następnym razem, to bym chyba tylko jedno wzięła właśnie te, co ty brałaś.
Mhm.
Ja bym tylko te wzięła teraz, dlatego że te ciastka y, są troszkę, trochę słodkie, nie?
Mhm, są słodkie.
Nawet ten z maliną był słodki, że są słodkie, y, ale idzie takie jedno ciastko zjeść.
Mhm. No idzie, idzie.
Idzie.
No nawet idzie dwa zjeść.
No, nawet dwa <laughs> y, słodkie, chociaż ja, tak jak mówię, tego Snickersa oddałam kawałek tobie.
Mhm.
Dałam, bo naprawdę słodki był, a chciałam jeszcze te z maliną zjeść. A jakbym miała tylko takie dwa Snickersy, to nie, da, nie dałabym rady zjeść, bo bardzo słodkie. Jednym słowem te ciastka są słodkie i takie jedno ciastko i kawa to jest super zestaw.
Super zestaw, także wpadajcie, odwiedzajcie i dajcie nam znać, jeśli uda Wam się odwiedzić i napiszcie, jaki smak ciastka wybraliście lub chcielibyście zjeść. Czekamy na Wasze komentarze i lecimy szukać kolejnych miejscówek jeszcze w Gdańsku, także subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia. Pa!
Pa!